Witam Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu katalogowym i czekam na Olę, która dochodzi. <laughs> Cześć kochana, cześć.
Cześć, Beatka. Zobacz, co mam.
Właśnie widzę, pokaż mi. Bardzo fajny kolor. Skąd masz tą torebkę?
No, z nowego katalogu, kochana. Z wyprzedzeniem.
A, cwaniarka. Super, bo w fajnym, modnym y, kolorze tej, tej jesieni, w kolorze granatu i jest bardzo miła w dotyku. Nie wiem, to jest zamsz? Taki?
Tak, taki sztuczny, sztuczny zamsz oczywiście, bo wiadomo, że nasze torebki wszystkie są, są ekologiczne, ale fajna, pojemna, prawda?
Coś, coś.
I taka...
Mhm. A masz tam jeszcze tą? Bo w, w katalogu widziałam kosmetyczkę.
Jest, oczywiście, już Ci kochana pokazuję.
Też zaopatrzyłaś się. No pokaż, pokaż.
Tak.
Fajniutka też.
No, w sam raz na jakieś potężne kosmetyki, drobiazgi.
Ładna.
Fajna, leciutka.
Mogę zobaczyć?
Bardzo Cię proszę.
Mhm, fajna.
No a jak Ci się podoba moje poncho?
No właśnie to też zauważyłam.
No, no i cieplutkie, wiesz?
Fajne.
Muszę się od razu rozebrać, bo ciepło się zrobiło.
<laughs> Rozbierz się, rozbierz się.
No, bardzo, bardzo fajne, milutkie teraz na takie jesienne, chłodne wieczory akurat.
No. Zarzucić, tak. Bardzo fajne.
To co my tu mamy, kochana, dzisiaj?
No co my tu mamy? Mamy parę nowości. Ja myślę, że dobrze byłoby zacząć od yy, pielęgnacji twarzy. No jak pielęgnacja twarzy, no to za zaczynamy od oczyszczania. No i <clears throat> w tym katalogu pojawia nam się bardzo ekskluzywne mleczko z serii Giordani Gold. Yy, mleczko, które tradycyjnie, jak każde inne, nakładamy na wacik. Taka, taka jedna pompka w zupełności wystarcza na oczyszczenie całej twarzy. Yy, po czym yy, używamy oczywiście znowu płatek z tonikiem. Akurat z tej serii póki co nie ma, więc warto połączyć na przykład to mleczko z tonikiem serii Optimals, z tej białej serii, do skóry wrażliwej, żeby to ze sobą połączyć.
Mhm. Do skóry wrażliwej.
Ma właściwości bardzo silnie yy, oczyszczające, ale też odżywcze, napinające i tutaj jest głównym takim składnikiem ekstrakt z orchidei. Pięknie pachnie, zobacz sobie.
Aha.
Już miałam możliwość wypróbowania na twarzy, no oczywiście.
Na twarzy na pewno. Okej, bo się boję, żeby mi...
Ja przekręciłam chyba, co?
Aha, chyba tak.
O.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
O, fajnie chodzi pompeczka. Mm, rzeczywiście bardzo przyjemny, delikatny zapach. Mm, super.
Bardzo ładnie nawilża, naprawdę.
Bardzo ładnie, tak.
Także tradycyjnie oczyszczamy twarz.
Mm.
A wiem, że pojawiło się kilka specjalistycznych kosmetyków do pielęgnacji twarzy.
E, pojawił się nowy produkt z serii Time Reversing, czyli dla kobiet po czterdziestym piątym roku życia. E, dla kobiet w tym, w tym wieku kobietom, u kobiet zanika produkcja hormonów i dlatego wprowadzamy je niejako od zewnątrz.
Hormonów. Mhm. Od zewnątrz, żeby jakoś tą skórę pobudzić do działania.
Tak, tak. Tak, a ponieważ, ponieważ nie możemy wprowadzić hormonów, możemy wprowadzić fitohormony, które są uzyskiwane, pozyskiwane z soi, które spełnią taką, taką samą funkcję.
Mhm. Mhm.
I właśnie mamy serum.
Mhm.
Mamy serum, które możemy stosować i na dzień, i na noc, pod krem dzienny i pod krem, pod krem nocny.
I najlepiej z tej samej serii, prawda?
I najlepiej oczywiście z tej samej serii. Tak, on posiada takie, takie maleńkie granulki, mikrogranulki złote, które pod wpływem ciepła i pod wpływem wmasowywania w twarz pękają i dają taką, taką złotą poświatę.
Poświatę.
Tak, bardzo, bardzo ładnie to wygląda.
Mhm.
Ale przede wszystkim jakie, jaką funkcję pełni, pełni to, to serum, to nadaje gładkości skórze, wypełnia, wypełnia zmarszczki, dodaje jędrności, sprężystości, bo wiadomo, że, że w pewnym wieku ta skóra już, niestety ta sprężystość już jest, jest mniejsza, wyrównuje koloryt, także tak jak, tak jak, tak jak, tak, tak jak w tych poprzednich produktach mieliśmy tutaj ten składnik ginseng, który uwalniał geny piękna.
Bardzo bogaty, bogaty krem. Mhm. No i to, co jest też istotne tutaj, w bardzo atrakcyjnej cenie można sobie to serum nabyć. Wystarczy wydać sześćdziesiąt dziewięć złotych na zakupy w tym katalogu i wtedy za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt takie serum można, można sobie nabyć.
Świetnie. A Ty masz, Beatko, też chyba jakiś specjalistyczny produkt?
Tak, moim specjalistycznym produktem jest Bioclinic. Seria już też bardzo dobrze znana, seria specjalistyczna. W tym razem pojawił się krem na noc, który ma za zadanie rozjaśnić przebarwienia skóry. I to, co jest tutaj bardzo istotne, to znowu formuła opatentowana przez Oriflame, Tone Down, technologia zastosowana Tone Down, która będzie rozjaśniała te przebarwienia. To, co jest istotne, nakładamy większą ilość tego preparatu w miejsca, które tego potrzebują, czyli tam, gdzie mamy te plamy. Natomiast ogólnie na całą twarz to wszystko wsmarowujemy.
Mhm.
Tylko w miejsca wklepujemy większą ilość.
I wystarczy posmarować tylko tym kremem, czy należy jeszcze sobie coś tam potem zaaplikować?
Warto, oczywiście jak najbardziej warto łączyć różnego rodzaju produkty specjalistyczne z dodatkowymi kremami nawilżającymi, które będą tak jakby wspomagały, tak? Bo to jest, to jest preparat specjalistyczny, który ma działanie właśnie wybierające.
Wybierające? Tak.
Ale skóra musi być jak najbardziej rano odżywiana, wieczorem, rano nawilżana, przepraszam, wieczorem odżywiana, więc jak najbardziej łączymy to z tradycyjną serią pielęgnacyjną.
Nawilżana. Mhm. Czyli na ten krem możemy sobie nałożyć krem dzienny, na przykład nawilżający, tak? A wieczorem yy, krem, krem nocny.
Dokładnie, aczkolwiek to raczej polecam do stosowania tylko i, tylko i wyłącznie wieczorem, jako typowo krem nocny, natomiast yy, zwracać uwagę na to, że w tym momencie się nie opalamy.
Wieczorem, aha.
Yy, Nie korzystamy ze słońca, to, to wiadomo, aczkolwiek nawet, bo teraz, teraz przed nami akurat pora jesienna, więc słońca może nie będzie za dużo, Ale nie zapominamy o ochronie ultra, no, przed, przed promieniowaniem ultrafioletowym, więc się zabezpieczamy filtrami jak najbardziej.
Tak, bo jeśli, jeśli mm, będziemy się opalać, to wtedy te przebarwienia nam się jeszcze utrwalą, tak?
Dokładnie, będą jeszcze mocniejsze, bardziej widoczne, także o tym, żeby nie zapomnieć. To, co jest tutaj ważne, to tak jak mówiłam, jest ta technologia Tone Down zastosowana, czyli jest, nie jest to nic innego jak kwas, kwas dikarboksylowy, który ma właśnie działanie rozjaśniające, no i wyciąg ze szczawiu, który też, który też rozjaśnia.
Który też będzie rozjaśniał. Mhm.
Także myślę, że, że jeśli chodzi o ten kosmetyk, to, to tyle. To najważniejsze wiadomości, ale ja wiem, że Ty też masz coś specjalnego.
Tak, ja też mam coś specjalnego y, dla skór pro-, problematycznych, to znaczy skór, y, skóry, która się przetłuszcza, skóry mieszanej, skóry tłustej. Fantastyczny produkt, y, fluid, y, taka emulsja. Y, zobacz sobie, jak, jaką ma konsystencję.
Mhm.
Bardzo, mm, bardzo ładnie się wchłania, bo jest taka prawie że beztłuszczowa.
Bardzo ładnie pachnie.
Ładnie pachnie, prawda?
Mhm.
Um, Jakie zadanie jest przede wszystkim tego produktu? On posiada mm, mikrogąbeczki, które mają za zadanie wchłaniać nadmiar sebum.
Mhm.
Czyli y, po to, by, by skóra się nam nie świeciła, nie błyszczała. Oczywiście ym, musimy potem nałożyć sobie jeszcze krem dzienny, dzienny, nocny, tak, tak, żeby tą skórę nawilżyć, żeby, żeby ją ochronić.
Tak, tak samo jak mówiłyśmy o biokliniku. Mhm.
Także najlepiej oczywiście z tej serii również Matte Touch, kremożel na dzień.
Tak, kremożele, czyli znowu lżejsza konsystencja. Nie stosujemy przy skórach mieszanych, tłustych, nie stosujemy tradycyjnych kremów, tylko tak jak mówisz właśnie kremożele.
Mhm.
Czyli coś o lekkiej konsystencji, coś, co będzie bardzo szybko wchłaniane przez naszą skórę i nie będzie niepotrzebnie tej skóry obciążało, gdzie znowu ten nadmiar sebum może być, może być wydzielany.
Tak, czyli mikrogąbeczki i y, wyciąg z kory wierzby.
Tak.
Myślę, że produkt będzie się bardzo, bardzo y, podobał Paniom. I co Ty tu jeszcze masz fajnego?
Dobrze. A ja tutaj jeszcze mam nowy podkład. Miałam możliwość właśnie sobie go zastosować. Gorąco polecam. Podkład, który ma działanie bardzo silnie nawilżające.
Mhm.
Ma taką opcję, że, że może być, może służyć jako podkład średnio, a nawet bardzo mocno kryjący. To jest znowu kwestia ilości nałożenia tego, tego produktu. No i ma utrzymywać się do dziesięciu godzin.
Mm. Czyli mówisz, że ładnie na-, nawilża, tak?
Tak.
Czyli do, dla skóry suchej rzeczywiście jest taki gęściejszy i faktycznie kryje.
Jak najbardziej. Ja myślę, że nawet nie tylko dla skóry suchej. Gdzieś tam skóry myślę, że mieszane spokojnie będą mogły, bo on bardzo szybciutko się wchłania i nie sprawia takiego wrażenia jak niektóre podkłady, że ta buzia jest jeszcze gdzieś tam wilgotna, że trzeba poczekać, aż ona wyschnie.
Się wchłania. Mhm.
Bardzo, bardzo fajnie się wchłania.
Mhm. Mhm.
Tutaj takimi głównymi składnikami też jest borówka i te kompleksy nawilżające skórę.
Ładnie.
Także też takie no, dwa najważniejsze składniki, które, które, które są w tym słoiczku. W tym słoiczku.
Dobrze. Masz coś jeszcze?
Co jeszcze mamy?
Mm, masz tutaj coś takiego fajnego, fioletowego.
Tak, coś bardzo ładnie pachnącego. Seria Discover wszystkim znana, więc myślę, że bardzo Cię proszę.
Mogę?
W skład tej serii wchodzi...
Śliwka?
<laughs> Mówisz o, o składnikach, tak? To jest śliwka i pomarańcza. Bardzo wyczuwalna, bardzo pięknie pachnący.
Ślicznie, ślicznie pachnie.
Mhm. I tutaj mamy żel do mycia ciała, mydło w płynie. No i gadżeciarska myjka do, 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 do ciała.
Gąbeczka. <laughs>
Co my jeszcze mamy? Mamy na pewno cienie serii Very Me. Znowu wzbogacenie już kolorystyki, która w katalogu jest. Natomiast w, tej, w tym katalogu wchodzą trzy kolejne kolory. Trzy kolejne zestawienia kolorystyczne. Bo jak, jak wiecie, seria Very Me to są cienie podwójne, więc trzy kolejne zestawy cieni takich znajdziecie w tym katalogu.
Mhm. A jeszcze widzę jakąś wodę toaletową masz fajną.
No, jak tam zapach, Olu?
<laughs> No ja, ja, ja już, ja już wąchałam przed chwilką.
Jest bardzo rześka.
Ja, mnie się bardzo podoba.
Męska woda toaletowa. Flem.
Mnie się bardzo podoba. Ja w ogóle bardzo lubię wodę z wetiwerą. Taki męski mają charakter, yy, ale taki troszkę jakby odrobinę owocowy.
Mhm. Mhm.
Yy, co tutaj jest?
Męska, ale jest rześka.
Tak, tak.
Prawda? <clears throat> To jest woda Flamboyant, czyli yy, tak jakby nas, może nie następca, bo tam ta woda ta w tej wersji podstawowej jest, a tutaj Flamboyant Priv.
Mnie, mnie się bardzo podoba. Aha. Dobrze. Um,
Jeszcze mamy Wellness. Wellness. W tym katalogu pojawiają się wzbogacone suplementy diety. Tutaj mamy do pokazania tylko tą naszą saszetkę, w skład której wchodzą dwa kwasy omega trzy, astaksantyna, która jest akurat w tej serii jest wzbogacona o antyoksydanty z jagód, no i tabletka.
jagód. Minerały, witaminy, które są y, troszeczkę w innej, łatwiejszej do przełknięcia y, formie, będą gładko, y, bardziej gładko przechodziły nam przez gardło, będą troszeczkę mniejsze.
Tak.
Także y, warto, y, warto pamiętać, żeby, żeby zimą jednak zacząć sobie, czy teraz już w tej porze jesiennej, żeby uodpornić organizm, żeby się wzmocnić przed zimą, bo może być różnie.
Już, już teraz, żeby może być różnie, dokładnie każdy z nas witamin potrzebuje, bo wiemy jak, jak biegamy w dzisiejszych czasach, zapominamy o posiłku, nie mamy czasu czasami zjeść, więc jak najbardziej taka saszetka, czy dzienne zapotrzebowanie witamin dla naszego organizmu
Najlepiej w trakcie posiłku.
w trakcie posiłku. Dokładnie. Z nowości tyle. Nie zapomniałyśmy o niczym, nie zapomniałyśmy o niczym. Z naszej strony wszystko, dziękujemy bardzo i do zobaczenia w katalogu kolejnym.
Do zobaczenia.